Siemano, z tej strony GWA. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić recenzję Edena Hazarda wersji 100 OVR na pozycji LF. Jego ogólne statystyki to 114 pace'a, 103 strzałów, 102 driblingu i 95 siły. Tak więc te statystyki naprawdę przedstawiają się fenomenalnie. Oczywiście jest on już zboostowany lekko w składzie, jednak mimo wszystko te statystyki są naprawdę topowe. Jeśli chcecie zobaczyć jego dokładne statystyki, zestopujcie sobie film i je sobie dokładnie obejrzyjcie. Oprócz tego, że sam w sobie jest fenomenalną kartą, daje jeszcze plus 2 overall i plus 1 speeda do innych zawodników. Plus 2 overalla działa tak, że daje plus 2 do każdej statystyki danego zawodnika, co za chwilę pokażę Wam na statystykach bramkarza, czyli Neuera. 101 overall, a bez Edena Hazarda będzie miał 99. Oczywiście jego nominalnym trikiem jest Rainbow, które w jego przypadku jest dość długie, także bardzo przyjemnie i fajnie mija się nim przeciwników. Dodając do tego to, że zapierdala jak pojebany, jest to naprawdę znakomity zawodnik do mijania wszystkich Rainbowem. Oczywiście wolne w jego wykonaniu są naprawdę kosmiczne i ciężko przestrzelić, strzelając właśnie Edenem Hazardem z rzutu wolnego z każdej możliwej pozycji. Jestem zachwycony tym zawodnikiem, już czekam, kiedy on pojawi się w moim składzie. Mam nadzieję, że będzie to już niedługo, że stanie się to już niedługo. Wy napiszcie w komentarzach, ile jeszcze Wam brakuje do Edena Hazarda w wersji 100 OVR i na jakiej pozycji go macie. Tutaj jeszcze pokażę Wam kilka poglądowych akcji, które udało mi się nagrać, grając właśnie tą kartą. Była to naprawdę bardzo przyjemna gra. Grało mi się bardzo super, bardzo fajnie i polecam tego zawodnika każdemu. Jest to w tym momencie najlepsza karta dostępna w FIFA Mobile, a granie nią to prawdziwa przyjemność. Ok, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za ten materiał. Zachęcam do oglądania moich innych oraz subowania, lajkowania kanału, co tam sobie chcecie. Naprawdę dziękuję Wam również za tyle subów. Już niedługo konkurs, o którym wspominałem niedawno, także na razie, do zobaczenia.